O Boże, skąd pan się tu wziął? Taki piękny.
Coś pięknego.
No ładne cacko.
Może jeszcze siusiu przed wyjściem?
Nie, nie, dziękuję, nie.
To jedziemy.
Wie pan, bo my też mamy syrenkę.
Bardzo mi przykro.
Znikąd ratunku, znikąd pomocy. Potrzebuję pomocy!
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Przepraszam bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc?
Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego.
Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Proszę powtórzyć pytanie.
Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Ile mam czasu na odpowiedź?
Małżeństwo przez was zawarte jako wagon Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca.
Proszę pana, to jest jakieś tragiczne nieporozumienie.
Ja łapówek nie przyjmuję.
Wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To jest miś na skalę naszych możliwości.
Rozumiem, rozumiem. Proszę się nie martwić. Jestem również wykwalifikowanym kulturalno-oświatowym. Zorganizuję paniom miłą, przyjemną rozrywkę. Proszę być zupełnie spokojnym.
Alkoholu pani nie ma? Nie, nie, tylko woda kolońska.
Wodę brzozową można prosić?
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie? Zobacz, bracie. Spójrz, jak oni się ruszają. Przykumaj te kocie ruchy.
Halo? Halo? Czy można stąd zadzwonić na miasto? Małżonka się niepokoi!
trzysta dolarów?
No?
To ja sobie za to kupię. Waciki.
Jak ja zakochany jestem.
Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda.
Tam jest twój wróg! Tam jest twój wróg!
Skace jak wiewióreczka, ten mój szwagier pyzdra.
Widzisz, synku? Tak wygląda baleron.
To alkohol! Największa trucizna!
No, kończcie flaszkę i do domu.
Jezu, ale dzień! Myślałem, że się już nigdy nie skończy.